Dziś zrobimy sobie taką perfekcyjną matchę z kawiarni w letniej wersji matchę malinową. Zbliża się ta cudowna pora roku, lato, kiedy jest mnóstwo owoców sezonowych, ale malinek jeszcze nie ma polskich, <clears throat> więc ja użyję mrożonych. Takie 50-70 gramów, jak tam Wam się sypnie. Maliny dosładzam mniej więcej 2 łyżeczkami z syropu z agawy. I wszystko zblenduję, dlatego że jednak wolę takie gładsze konsystencje. Pyszne. Piękny kolor. Przyszła do mnie nowa matcha, Oro Matcha. Dzisiaj wykorzystam ją do swojego przepisu. Jeszcze jej nie otwierałam. Jeszcze jej nie próbowałam. Jest to matcha Noburu. Piękny kolor.
To jeden z tych kroków, których już nie pomijam. Przesiewanie matchy. Niby detal, ale robi ogromną różnicę. Nie lubię grudek unoszących się na wierzchu, a to właśnie przesiewanie sprawia, że napój wychodzi gładki i aksamitny. Na dno szklanki wykładam zblendowane maliny. Potem dorzucam kilka kostek lodu. Wlewam około 200 ml mleka, najczęściej kokosowego, ale możesz użyć tego, który lubisz najbardziej. Delikatnie wlewam spienioną matchę i choć robiłam to już tyle razy, za każdym razem fascynuje mnie, jak te kolory się ze sobą mieszają. Na koniec dodaję piankę z ubitego mleczka i gotowe.
Pyszna, delikatnie słodka, orzeźwiająca. Myślę, że to będzie idealny napój na letnie popołudnia.